Cześć, właśnie skończyłam trening, siedzę sobie, nawadniam się. Po treningu bardzo ważne, żeby się nawadniać. Dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj była niedziela, zrobiłam sobie wolne, dobry start. I co? Postanowiłam się ważyć raz w tygodniu, żeby nie zwariować, nie wpaść w żadną paranoję, także wczorajsze ważenie przed śniadaniem na czczo. 74,5. Mój wzrost to 1,64 m. Także zobaczymy, jak będzie za tydzień. Mam nadzieję, że chociaż troszkę pyci pyci zejdzie. Po to to robię. <laughs> Dzisiaj na śniadanie parzyste placuszki ze strony Kwestia Smaku są naprawdę pyszne, na jogurcie naturalnym. I zaczynamy nasz trening. Dzisiaj także korzystałam z treningu Mel B. Na początek rozgrzewka, bieg w miejscu. Kolejne ćwiczenie, ciosy z dołu. Teraz będę rozgrzewać trochę ręce i nogi. Do tego ćwiczenia wykorzystuję puszki z mlekiem kokosowym. Każda puszka ma około 500 ml. Są lekkie, ale pod koniec ćwiczenia już czuć ciężar. Aczkolwiek wydaje mi się, że powinnam coś cięższego wziąć w rękę. <laughs> I w literę V. I za głową. I teraz powtórzę wszystko raz jeszcze, z tym, że kolana wysoko do góry.
W następnym ćwiczeniu wyrzucam nogę do tyłu bez dotykania podłogi. Przynajmniej się starałam. Podnoszenie nóg na boki. No, nie powiem, nie lubię tego ćwiczenia. Mam wrażenie, że robię to źle, jest mi niewygodnie i ciężko. I moje ukochane pompki, jak widać, nie są to pompki dokładne, nie są do podłogi. Taki właśnie poziom aktualnie mam. Brzuszki z nogami uniesionymi do góry. O, to ćwiczenie lubię. Do góry pupa i wyrzut nóg, do góry pupa i wyrzut nóg. I tak w kółko. Kolejne brzuszki, tym razem skośne.
I rowerek, i pyk, i pyk, i pyk. No to już byłam na kompletnych oparach. I ostatnie ćwiczenie, deska, i ja od razu już mogę powiedzieć, że moja deska jest nie do końca zrobiona dobrze, bo moja pupa jest za wysoko. Powinnam ją troszeczkę obniżyć. Na zakończenie postanowiłam zrobić małe wyzwanie deski. Będzie to deska na 4 różne sposoby. Każdy po 30 sekund, jedynie deska zrobiona na boku, taka mała gwiazda, to w tym przypadku zrobiłam to po 15 sekund każdą stronę. I to koniec treningu na dzisiaj. Na koniec Cobra Stretch, aby rozciągnąć mięśnie brzucha.
I ja idę jeść. Dziękuję. Narka.